I teraz bardzo ważne, bo wielu osób się zastanawia, co to jest ten system, jak to działa, jak zrobić taki system, jak go stworzyć, jak go zbudować, jak to rozpędzić i tak dalej, i tak dalej. Więc wyjaśnijmy sobie pierwszą podstawową kwestię. System to jest w ogóle przeciwieństwo przypadku. To nie jest tak, że ty nie będziesz o tym myśleć i nagle przez przypadek będziesz ten system mieć, tak? No raczej tak nie wyjdzie. To jest rzecz, którą trzeba zaplanować, którą trzeba przemyśleć, uporządkować i to jest system, tak? Więc to nie jest tak, że to się wydarzy przez przypadek. Jeśli ty świadomie do tego nie siądziesz, nie zaczniesz na ten temat myśleć, nie zaczniesz na ten temat pracować, to nigdy nie zbudujesz systemu. Wiem, bo ja sam pracuję kilka lat i dalej mi się nie udało systemu takiego, jaki bym chciał zbudować. Wynika to z wielu rzeczy. Może inaczej, nie, bo to też źle zabrzmiało. Ogólnie system mam, natomiast ciągle nad tym systemem pracuję, żeby coraz mniej pracować i żeby mieć jednak coraz więcej pieniędzy. Natomiast często w waszym przypadku więcej pieniędzy wynika z bezpośrednio większej ilości pracy, którą wykonujecie, tak? Czyli pracuję 5 godzin, zarabiam 1000, pracuję 10 godzin, zarabiam 2000, tak? A u mnie działa to inaczej, że ja na przykład ulepszę coś, poprawię coś, dodam coś, zacznę robić coś w pewien określony sposób. Zajmie mi to może 5, może 10, może 30 minut, ale te 10-30 minut przełożą się po prostu na fajny efekt. Tylko dlatego, że to nie będzie przypadkowe działanie, tylko będzie to część większego systemu. Więc przeróbmy sobie ten temat. Oczywiście większość ludzi myśli, że Vinted to jest po prostu loteria, tak? No moje ogłoszenie akurat się nie wybiło, tak? Jakoś się może uda, może ktoś kliknie, może ktoś kupi. Jak nie schodzi, no to wiadomo, że ludzie są źli, Vinted jest złe, algorytm jest zły. No jeśli tak robiliście, jeśli takie myśli do Was do głowy docierają, no to najprawdopodobniej jesteście w błędzie, no bo po prostu to nie jest sprzedaż. System to nie jest po prostu zgadywanka. Słuchajcie, myślicie, że osoby, które zarabiają 10-20 tysięcy, one sobie zgadują, a dzisiaj sobie zrobię to, jutro sobie zrobię tamto, jakoś to będzie, zobaczymy. Dobra aura, tutaj polecam, zdrowie, afirmacja i wystarczy. No nie wystarczy, no. Sprzedaż to nie jest zgadywanka, to nie może być zgadywanka. To musi być zaplanowany proces. Tylko wtedy poczujesz taką spokój, bezpieczeństwo, że ty wiesz, że potrafisz zarobić, że nieważne, że się jakaś sytuacja powtórzy, ty wiesz, jak sobie poradzić, wiesz, jak wygenerować sprzedaż. Są problemy techniczne, a mimo to ty potrafisz coś komuś sprzedać, bo wiesz, że jak nie robisz to, to robisz coś innego. Jak nie działa jedno, to zajmujesz się drugim. To jest właśnie system, to jest właśnie plan. To jest właśnie to, co daje stałe, regularne wyniki.
Czym ten system jest? No, najprościej jakby to ująć, to jest po prostu taki zestaw powtarzalnych działań. Czyli to nie może być tak, że ty wstajesz, jutro będziesz robił coś, w piątek będziesz robił coś i tak, a dzisiaj mam tyle czasu, to może zrobię to, może tamto. I to też nie jest tak, że osoby z systemem nie działają tak elastycznie, bo to jest biznes online, my mamy tą możliwość działania elastycznie, tak? Natomiast też bardzo dużą część naszych działań to są po prostu działania zaplanowane i te zaplanowane działania przekładają się na wyniki typu 5, 10, 15 tysięcy. Czyli to, słuchajcie, jest konieczne, żeby zarobić 50 tysięcy do końca tego roku, tak? Czyli jeśli ty będziesz działać przez przypadek, bez planu, bez strategii, no to nie zarobisz po prostu, no bo sprzedaż to nie jest przypadek, to sobie już ustaliliśmy. Więc jeśli działasz przypadkowo, nie zarobisz. Jeśli zaczniesz swoją sprzedaż układać, myśleć, zastanawiać się, to wtedy to nie będzie po prostu przypadek, nie będzie to losowość, tylko będzie to ściśle określony kierunek działania. I system to jest przede wszystkim świadomość. Co robię, kiedy to robię, po co to robię. Zastanów się, czy ty wiesz, co robisz. Najprostsze pytanie w świecie. Wiesz, co robisz? Jeśli mało zarabiasz, to prawdopodobnie nie wiesz, co robisz, tak? Jeśli zarabiasz trochę więcej, możesz zarabiać 2-3 tysiące i dalej nie wiedzieć, co robisz. Możesz być osobą po prostu pracowitą, możesz być osobą, która potrafi robić w miarę fajne zdjęcia, która potrafi wybierać w miarę fajny towar, ale dalej możesz nie mieć pojęcia, co robisz w dłuższej perspektywie. Nie wiesz, kiedy to robić, co robić, po co to robisz. Jak nie wiesz, po co to robisz, to tak naprawdę po co to robisz, tak? Ja robię coś, żeby był jakiś efekt, tak? Czyli tankuję samochód, żeby móc pojechać gdzieś, tak? A ty tankujesz samochód i co dalej? I w zasadzie nie wiesz, po co go tankujesz, tak? Zostawiasz go na stacji, idziesz na nogach do domu, tak? Bo nie wiesz nawet, po co to zrobiłaś. No, takie to jest głupie, takie to jest bez sensu, ale tutaj brzmi to śmiesznie, a w sprzedaży na Vinted, no to w sumie jakieś takie głupie błędy, no to tak w sumie nie głupio popełniać, tak? Tak samo popełniać głupio błędy na Vinted jest głupio, tak? Dlatego powinno Ci zależeć na tym, żeby te błędy wyeliminować i zastąpić je powtarzalnym systemem. Co to znaczy mieć system? No jeszcze raz powtórzmy. Wiem, co się sprzedaje najlepiej, w jakim miesiącu, w jakie produkty uderzać i tak dalej. Wiem, kiedy podbijać, co podbijać, w jakich cenach, o których godzinach, w jakich dniach i tak dalej. Mam przygotowane różnego rodzaju szablony wiadomości na taką reakcję klienta, na taką reakcję klienta, na taką sytuację, na taki dzień, na piątek, na sobotę, na niedzielę, na poniedziałek. Można mieć różne skrypty i tak dalej. Robisz również analizy, wdrażasz poprawki, robisz to regularnie, tak? Czyli codziennie coś analizuję, codziennie coś poprawiam. To jest system właśnie, system pracy.
Reagujesz przede wszystkim, gdy coś nie działa, więc jeśli widzisz, że coś nie działa, to nie powtarzasz tego kolejny miesiąc i kolejny miesiąc i kolejny miesiąc i kolejny miesiąc, bo to nie ma sensu. Może minąć jeszcze pół roku i dalej to nie będzie miało sensu. Dlatego musisz to analizować i musisz zamienić chaos w system. Musisz podejść do Vinted na poważnie i zrozumieć, że to jest twój taki mikrobiznes. Nawet jeśli ty nie chcesz mieć firmy, nawet jeśli nie chcesz zarabiać 50 tysięcy złotych miesięcznie, to ty musisz to traktować jak mikrobiznes, tak? Bo wtedy chociaż zarobisz te 3000, będziesz mieć na przykład 36 tysięcy rocznie, to też spoko sumka. Wiadomo, że nie na czysto, bla, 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 ale jest. Niektórzy nie pracują, nie mają nic, ani przychodu, ani dochodu. Więc tak to wygląda. Natomiast osoby, które chcą mieć z tego większe pieniądze, to już w ogóle muszą to traktować jako biznes, czy większy, czy mniejszy, ale muszą do tego podchodzić poważnie, tak? Czy ty, załóżmy, nie umiesz mówić po angielsku, bo dużo ludzi nie umie mówić po angielsku, tak? Czyli można powiedzieć, że nie podchodzisz do tego poważnie, no bo ci to nie jest potrzebne, masz to gdzieś, wisi ci to, czy ty umiesz po tym angielsku mówić, czy nie. Natomiast osoba, dla której jest to ważne, która to rozumie, ona się tego zaczyna uczyć angielskiego, zaczyna przyswajać te słówka, zaczyna robić jakieś aplikacje, coś tam, czytać jakieś strony. Ona podchodzi do tego poważnie i nagle zaczyna więcej rozumieć. Nie dlatego, że jakieś cuda się stały, tylko że ona po prostu podjęła świadomą decyzję, że jest to dla niej ważne. Więc żeby Vinted dało ci kasę, to Vinted musi być dla ciebie ważne. Prosta piłka. Dalej, co trzeba wyeliminować? Przypadkowość, strach, losowe ceny i stare schematy. Czyli ty jak chcesz zarobić 50 tysięcy złotych, to przede wszystkim musisz przestać robić to, co robisz do tej pory. Nawet jak zarabiasz 3000 złotych miesięcznie, nawet jak zarabiasz 5000 złotych miesięcznie, to musisz przestać robić to, co robisz. Na miejsce tych czynności muszą wejść nowe czynności, które będziesz w tym czasie wykonywać, żeby doprowadzić się do tego momentu. Więc najważniejsze, system to nie jest też, nie oznacza, że ty musisz pracować po 10-20 godzin dziennie. To jest po prostu robienie rzeczy, które mają sens. Czyli ja przez 30 minut pracuję nad czymś, co da mi efekt, a nie robię czegoś tylko dlatego, bo ktoś to robi. Czyli na przykład grupki podbijające. Wszyscy mówią, że podbijają, no to ja też podbijam. W zasadzie nie wiem, co mi to daje, nie wiem, ile mi to daje, te działania są kompletnie nieprzewidywalne, jak przestaję robić, to dochody spadają praktycznie do zera, no to nie jest system, tak? Albo jest, tylko bardzo słaby, zależy jak na to popatrzeć.
Kiedy masz system, nie potrzebujesz szczęścia, nie potrzebujesz liczyć na to, proszę, proszę, niech przyjdzie jakiś klient, niech ktoś coś ode mnie kupi, bo przecież mam fajne rzeczy, niskie ceny, błagam, błagam, niech przyjdzie do mnie jakiś klient, trochę szczęścia, chociaż dla mnie, jeden dzień, jakiś jeden duży zestaw, cokolwiek. Osoby, które zarabiają dużo, one nie mają takiego myślenia. Cieszą się, jak coś wpadnie ekstra, cieszą się, jak wpadnie większy zestaw, ale oni tego nie potrzebują, bo wiedzą, że zrobią A, B, C, D i to ich po prostu doprowadzi do fajnych zarobków.